Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play, 'cause you never feel this way.
Teraz słuchajcie, to ja bym chciała Wam przedstawić mojego gościa. I przedstawię go tak prosto z serducha, ponieważ mamy przyjemność znać się, jak to ostatnio policzyłam, chyba od 5 lat, więc jest to kawałek czasu i to jest mężczyzna. To jest facet, który z mojego punktu widzenia, szczerze mówiąc, jest trochę szurnięty. Jest też niezwykłym mężczyzną, który jest ojcem, który jest partnerem, który jest sportowcem i który jest fotografem i robi niezwykłe również wyzwania, jak i niesamowite zdjęcia. Ale to, dlaczego go dzisiaj zaprosiłam, to jest coś, na co ja mam ciarki, przez co w ogóle, wiecie, mój mózg eksploduje i ja naprawdę nie do końca to kumam. Więc może zaczniemy od tego, że pokażę Wam pewne wideo, które mam nadzieję po prostu również i Wam zmrozi krew w żyłach. Patryk Chmielewski, poproszę o wideo. Mam nadzieję, że jesteśmy gotowi. Film jest? Jest.
Dobrze, czy nas widać? Nie?
Nic nie ubierzemy, to lecimy dalej nagrywać.
Cześć. Powiem wam, że niewiarygodne, co się tutaj dzieje.
Ostro było, nie? Czy mój gość już z nami jest?
Czy mnie widać, czy mnie słychać?
Patryk Chmielewski. Cześć Patryku, dzień dobry.
Cześć Basiu.
Po prostu, wiesz, ja to mam ciary z dwóch powodów co najmniej. Po pierwsze z zimna, po drugie, no po prostu to, co ty robisz, jest dla mnie niezwykłe. To jest pewnego rodzaju takie trochę szaleństwo, tak bym to ujęła. Ja nie wiem, czy ty jesteś do końca przy zdrowych zmysłach, bo kto przy zdrowych zmysłach wchodzi prawie nago na takie wielkie góry i to w dodatku wtedy, kiedy jest jeszcze na nich śnieg. Dlaczego?
No właśnie. Wiesz co, no to jest trochę tak, że no normalny nie jestem. Co <laughs> prawda ludzie mijający mnie i nas, całą ekipę, która wchodzi w szortach, no też ma różne obiekcje i spostrzeżenia na temat tego, natomiast pozytywne. A dlaczego? No w zasadzie to kiedyś sobie wymyśliłem, że zostanę morsem i zostałem. I po 6 latach bycia morsem gdzieś trzeba było dalej eksponować ciało na zimno, czyli wiesz, taki tryb hartowania ciała w zasadzie. I zaczęły się pojawiać w sieci właśnie informacje o ludziach wychodzących w góry w samych szortach. Oczywiście okazało się docelowo, że to Wim Hof, który w Polsce też stacjonuje, mieszka, tak jest, dokładnie, polecam serdecznie tę książkę. To Wim to zapoczątkował, no i pomyślałem sobie jednego dnia, dzwoniąc do kumpla, mówię, stary, idziemy w góry w samych szortach. No mówi, kiedy?
Poczekaj, poczekaj, bo po pierwsze, ja, wiesz, zaraz tą historię sobie powyciągamy, bo ja ją trochę znam.
No, no.
Po pierwsze widzę, że tutaj, wiesz, piszą wszyscy, że im się zimno zrobiło, że śnieg i wiatr, wow, szok, hardcore, tak? I tak trzymaj. Klaudiusz Jankowiak pisze, super, ja również mam za sobą śnieżkę w szortach, więc od razu mi się tutaj nasuwa pytanie, od razu się przyznajcie, słuchajcie, kto jeszcze wlazł na jakąś wielką górę w środku zimy i nie był do końca ubrany, dobra? Napiszcie nam w komentarzach, ja to myślę, że z tego będziemy mogli zrobić, wiecie, osobny klub szaleńców i będziemy robić jakieś wielkie wyjazdy, może nawet Fryderyka namówimy na takie jakieś szaleństwa, bo ja się muszę przyznać, że jestem zmarzluchem po prostu okropnie wielkim. Jak słyszę zimno, to już mi jest zimno, tak? U mnie w domu zimą jest 23 stopnie obowiązkowo. Ale uwaga, ta książka i spotkanie takich ludzi jak ty, też nie ukrywam, że od jakiegoś czasu korzystam z aplikacji Wima Hofa, gdzie robię techniki oddechowe i słuchaj, i tak się zakręciłam, że jestem w trzecim tygodniu lodowatych prysznicy. I I ja nie wiem, jak ja to mam tłumaczyć, więc może powiedz mi, dlaczego ja tam wchodzę i dlaczego ja tam jestem, bo ja do końca nie wiem, ale mnie tam ciągnie, tak? Już to jest takim rytuałem, że po prostu ja tam pod tą wodę zimną muszę wejść, bo inaczej mam nierozpoczęty dobrze dzień.
Mhm.
Więc tu wróćmy jeszcze do tego dlaczego. Co ci to daje w ogóle, że tak, no przecież to jest zimno, ale wiesz, bo ja jestem pod prysznicem przez chwilę, nie? Na tą górę to się chwilę szło chyba, <laughs> chwilę.
To prawda. A czy to ja ci odpowiem na twoje pytanie, dlaczego ty to robisz? Dlatego, że ty lubisz wyzwania, Basiu. <laughs>
Okej, dobra.
A natomiast tak, jest coś w tym, wiesz co, te zimne prysznice, morsowanie i wystawianie się na zimno daje takie poczucie uzależnienia, ponieważ wytwarza się mnóstwo endorfin i to uzależnia naprawdę. To jest ten już taki proces, gdzie faktycznie stąd też, wiesz, połączenie tych wszystkich rzeczy daje ci to, że siedzisz tam pod prysznicem.
To jest amazing. Znowu się wbijam, ale przepraszam cię, bo wiesz, ja teraz zapraszam ludzi na wyzwanie 30-dniowe, żeby realizowali swoje wielkie cele i dla niektórych to jest wyjście ze strefy komfortu, ale to mi się łączy, tak? Że tam się będą wytwarzały endorfiny. Nawet jeżeli coś nam się wydaje, że jest trudne na początku albo że jest wręcz dziwaczne, to potem okazuje się, że dostajemy często tam coś takiego, co nas do tego później pcha.
Jasne, oczywiście. Wiesz co, wyjście na Śnieżkę czy na Kasprowy to duże przedsięwzięcie, ale wracając do tego, co zacząłem ci opowiadać, bo w zasadzie dzwoniąc do kumpla mówię, stary, idziemy w szortach na górę, on mówi super, bo to też taki krejzol, kiedy? Ja mówię, wiesz co, no dzisiaj piątek, to w poniedziałek. On mówi, no nie, <laughs> mówi, no nie. No trzeba się przygotować. I ja mówię, nie no co ty gadasz, przecież jesteśmy morsami od tylu do tylu, idziemy w ogóle i tak dalej. Natomiast wiesz co, no słusznie, bo do gór trzeba mieć respekt i nawet jeżeli chodzisz po górach ubrana o tyle, rozebrana, to zupełnie inna baja. I faktycznie przygotowania, które poczynaliśmy do tego, żeby wejść, były dosyć grube, ale byliśmy tak dobrze przygotowani, że moglibyśmy wchodzić tam, wiesz, w tom i z powrotem tak naprawdę. Więc
Ile to trwało? Ile się wchodzi na taką górę? <laughs> Nie można.
wiesz co, na Śnieżkę do domu śląskiego, czyli to jest u podnóża Śnieżki, wchodziliśmy godzinę 10, więc to stosunkowo niedługo. Na Kasprowy wchodziliśmy 2:20, ale z Kasprowego szliśmy na Giewont.
I Giewo.
Do samego Giewontu nie doszliśmy, bo już byliśmy wyczerpani, natomiast no, To były inne wycieczki, tak? Śnieżka to Śnieżka, a Kasprowy to Kasprowy, ale i Kasprowy dał nam super obraz, bo szliśmy 7,5 godziny łącznie, wejście, przejście i zejście na dół w szortach.
Słuchaj, chciałam Cię o coś zapytać, bo w tej książce, którą jak widać dobrze czytam, jest opisana też wyprawa na pewien szczyt i że tak na dobrą sprawę to wejście to jest jeszcze jedno, ale kiedy się wchodzi do schroniska, do pomieszczenia, gdzie jest ciepło, to tam jest dopiero ciężko podobno, że jest taki szok między tymi temperaturami, bo ciało się już przyzwyczaja, tak?
Mhm. Mhm.
To jest niezwykłe, słuchajcie, jak organizm potrafi się przystosować, dopasować, dostosować, bo czy ty jak wchodzisz do góry, to jest ci zimno?
Nie, nie, wiesz co, to i to nie jest jakieś takie, wiesz, psychiczne kozactwo, nie, że nie, nie, bo ja, wiesz, jestem zaawansowany, autentycznie nie jest zimno, wiesz, na Śnieżce też były ze mną osoby mniej przygotowane niż ja jestem do zimna i też nie odczuwały zimna. Faktycznie zimno czujesz później, kiedy się ubierasz, <laughs> co jest właśnie dziwne i w schronisku tak, no bo było dużo cieplej i wtedy zaczyna się ciało trząść. No jakby to taka typowa hipotermia, ale kontrolowana.
Okej, co trzeba zmienić w swoim umyśle, bo myślę, że to jest kluczowe, tutaj też Irek wcześniej pisał i też piszą osoby, to jest kwestia podejścia, tak, przemeblowania, przełączenia sobie czegoś w mózgu, ta wiara, nie, bo to jest, tak jak przed chwilą mówiłam, nie wiem, czy słyszałeś, że w książce z kolei Fenomen dwóch kroków, te dwa kroki to jest wiara w to, że mi się uda i że zrobię, drugi krok to jest zrobię wszystko, żeby osiągnąć swój cel.
Mhm.
Co trzeba pomyśleć, co trzeba myśleć? Jak trzeba zmienić swoje myślenie, <laughs> że nie wiesz, ja naprawdę ten zimny prysznic to w ogóle tam nie jest zimno, mnie się to podoba, to jest w ogóle niezwykłe, w ogóle polecam wszystkim, naprawdę, dziś powiem, że polecam, ale na tą górę ja sobie tego nie umiem wyobrazić. Mój mózg po prostu w tym momencie staje w poprzek i mówi, w życiu ci na to nie pozwolę, to jest w ogóle, odmrozisz sobie cycki, no po prostu tyle, nie?
Jasne. To, <laughs> Basiu, to jest trochę tak, że powiem Ci co, dlaczego ja to robię. Dlatego, że ja mam totalną niezgodę na to, że ludzie chorują od przeziębienia poprzez grypy, no, ale naprawdę to jest we mnie tak dalece, wiesz, tak wiele wspaniałych wypraw, wyjazdów, spotkań przepada, bo sorry, ale się rozchorowałem, nie mogę, bo coś tam, nie przyszedłem do pracy, nie przyszłam, bo jestem chory. Wiesz, ja, nie ma na to mojej zgody, bo wiem, że można nie chorować. Nie ma ludzi, którzy pamiętają, że chorowałem, abstrahując od tego, że mam już proces hartowania. I wiem, że każdy, kto, wiesz, wejdzie w system ochrony swojego ciała poprzez właśnie procesy morsowania i hartowania, może nie chorować. I mój przyjaciel jest tego najlepszym przykładem. To taki człowiek, który przynajmniej 2 razy w miesiącu brał antybiotyki
O matko.
i skusił się w końcu na morsowanie, bo go namawiałem od lat i on mówi, no nie choruję. I wiesz, i to jest bardzo dosyć szybki proces tak naprawdę. No tylko trzeba się przełamać i chcieć. Jak stoję pod zimnym prysznicem, który, wiesz, nigdy wcześniej nie wchodziłem, jako mors. Morsowanie super w każdych warunkach, ale zimny prysznic nie. Ale jak przeczytałem Hoffa, wiesz co, mówię, dobra, tam zimny prysznic jest super. <laughs> Więc jakby...
No, to jest siła umysłu i to jest coś niezwykłego, ponieważ ja nie choruję, bo tak założyłam. Jak czasami idziemy do lekarza, bo chcemy badania zrobić, to się nas zawsze pytają z dziećmi, bo dzieci też moje nie chorują, bo też tak założyłam, że tak będzie i to im po prostu wmówiłam już od dziecka, więc zawsze nas pytają, czy zmieniliśmy jednostkę, tak, której się leczymy. My mówimy nie, my po prostu nie korzystamy ze służby zdrowia. Natomiast mama moja, która tutaj jest bardzo ważną osobą w ogóle w moim życiu, bo wkręciła mi wiele fajnych rzeczy, fajnych, powiedziała mi kiedyś, że jak będę chodzić, że jak zmarzną mi stopy, to będę miała katar. I słuchaj, to jest magia. Ja potrafię mieć katar w 30 sekund. Na serio, jak tylko się zorientuję, mój mózg, że mam zimne stopy, natychmiast zaczyna mi lecieć z nosa i słuchajcie, no to trzeba wykorzystać, tak?
Aha.
Ale na korzyść, nie na katar, tylko na korzyść, więc co to się musi dziać, kiedy my sobie wkręcamy, że możemy być zdrowi i kiedy to nie są wygłupy, słuchajcie, to nie jest magia tutaj, tak?
Aha.
To jest uruchamianie tych części naszego ciała i organizmu, z których my nie korzystamy, to jest po prostu pobudzanie pewnych, nie wiem, czy potrafisz to lepiej wytłumaczyć?
Pierwotnych.
Ja? <laughs>
Pewnych pierwotnych instynktów.
Tak, my się tak jak ja ze sobą się ciaćkam, nie wiem, czy to jest takie słowo po polsku, po śląsku na pewno, cyrtole, no dobra, będzie gorzej, jak będę wymyślać kolejne te. Krótko mówiąc, jak ja sobie mam te 23 stopnie, jak ja jestem zawsze ciepło ubrana, jak ja mam podgrzewane siedzenie w samochodzie, jak ja się wyleguję tylko na słoneczku, to mój system po prostu jest tak nieodporny i tak przyzwyczajony do tych luksusów, że potem zawieje trochę wiatr i ja natychmiast mam chore gardło. Więc pomyślałam sobie, no nie, nie zgadzam się, tak? Przecież my jesteśmy ludźmi z jaskiń się wywodzimy, więc czas może do tego wrócić. Patryk, powiedziałeś najpierw, że pierwsza twoja myśl to była, że w piątek wymyśliłeś, a w poniedziałek chciałeś włazić, tak, na tę górę. Dobra, to jest, wiecie, pewnego rodzaju szaleństwo. Jak macie wielki cel, nie, to pewnie wam przyszło do głowy coś takiego, jak było u Patryka. A potem jednak na szczęście kolega cię tutaj poinformował i weszły działania.
Na szczęście.
Ile ci zajęło przygotowanie do pierwszej wyprawy?
Wiesz co, Basiu, to nawet nie jest policzalne, bo to upłynęło, ja wiem, Kolejna zima tak naprawdę. Natomiast to nie chodziło o proces przygotowania, tylko potem o możliwość wejścia, bo pierwszy raz nie wchodziliśmy sami, tylko ze zorganizowaną grupą, bo chcieliśmy na kimś polegać. Stąd też czekaliśmy na odpowiedni moment. Natomiast jakby tak można powiedzieć, że przygotowywaliśmy się w taki sposób, że wiesz, dużo treningów wydolnościowych, bo oprócz ekspozycji na zimno to kwestia wydolności wchodzenia po górach. Zimno zabierze ci bardzo dużo z twojej energii, więc musisz ją mieć nad wyraz dobrze przygotowaną, żeby dać radę. Więc to było w Sylwestra, kiedy wymyśliłem, <laughs> że idziemy, a
No tak, najlepszy moment.
w grudniu, czyli prawie za rok, wchodziliśmy tylko dlatego, że się nadarzyła ta okazja. Jak spadły pierwsze śniegi i pierwsze mrozy, to wchodziliśmy na naszą górkę środulską w Sosnowcu, czyli na Sosnowiecki Everest, w tom i z powrotem, w tom i z powrotem w szortach, żeby mieć, wiesz, też podejścia pod górę, żeby mieć tą ekspozycję na zimno.
O, to mnie przekonuje, dobra, na tą górkę się możemy umówić zimą.
Dobrze.
Patryk, kim ty się stałeś przez ten rok? Bo to jest, wiesz, też ja próbuję namówić ludzi, że nawet jeżeli im się nie uda zrealizować celu, tak, w określonym czasie, w określonych ramach, to żeby przestali patrzeć na to jako na porażkę, bo Wim Hof też nie wszedł na jedną z gór, tak, którą sobie założył, tam oczywiście były ku temu inne przesłanki, ale zdecydował, że nie wchodzi, woli przeżyć i podjąć ewentualnie kolejną próbę, ale chodzi mi o to, kim ty się stałeś, bo pokazuję ludziom, że nie chodzi czasami o efekt, on jest kluczowy, ale można go czasami przesunąć w czasie, natomiast my się zmieniamy w trakcie dokonywania już prób, ćwiczenia, ty mówisz o próbach wydolnościowych, mówisz o praktykowaniu, o różnych innych elementach. Co się w tobie zmieniło, jakim ty się stałeś człowiekiem w ciągu tego roku?
Basiu, no ja zawsze chcę udowadniać innym, że nie mają racji. <laughs> Oczywiście pozytywnie, bo to taki proces, który w moim życiu też występuje, typu zobaczysz, jak będziesz miał 30 lat, to coś tam, zobaczysz, jak będziesz miał dziecko, to będziesz mógł mówić, zobaczysz, jak będziesz miał drugie, to będziesz mógł, a ja za każdym razem udowadniam, że nie mają racji i ten proces, zobaczysz, jak będziesz w moim wieku, uwielbiam. Ja w tym roku kończę 40 lat, jestem najlepszą wersją siebie. Nigdy wcześniej nie miałem, wiesz, tak dobrego przygotowania pod wieloma względami, w tym fizycznymi. I to mnie kręci, wiesz, że gdzie tam do 50 i 60 ja wtedy wszystkim pokażę. I to jest mój motor napędowy, wiesz, że wiek nie gra roli, a wręcz dodaje, wiesz, animuszu.
Potwierdzam i też uważam, że wiek to tylko PESEL, a resztę mamy w głowie. Ja tam kiedyś uzgodniłam, że mam 23 lata raz na zawsze i tej wersji się bardzo mocno trzymam. Agata pisze, jakie piękne zdjęcie w tle. Agato, to jest właśnie zdjęcie, tego typu zdjęcia robi Patryk. Może
A ja też jestem na tym zdjęciu.
tak? No proszę bardzo. Więc słuchajcie, no <laughs> tutaj też możliwości pewnie jakiejś współpracy. Patryku, bardzo Ci serdecznie dziękuję za tę krótką, ale treściwą rozmowę. Myślę, że tutaj inne osoby też dostały trochę takiego, tu ciągle pisali brrr, aż mi zimno, aż mam ciary, tak? Więc może korzystając jeszcze z tego, że jesteś eksperci, moi kochani, czy macie jakieś pytanie do Patryka?
Myśmy w międzyczasie już byli pod prysznicem zimnym, wszyscy razem
Właśnie.
Dobrze.
wzięci. <laughs> Patryk, ja mam pytanie do ciebie, bo wiesz, Basia jest jeszcze na etapie fenomenu dwóch kroków. Powiedz jej, że żeby wejść na Śnieżkę, trzeba zrobić tych kroków dużo więcej niż te dwa kroki. <laughs> Postaraj się razem ze mną ją zachęcić, żeby ona zaczęła w końcu chodzić po tych górach, bo ja nie mogę na razie jej, wiesz, nawet latem, w stroju kąpielowym.
Okej, <laughs> to prawda. Ale powiem wam, że ja nie chodzę latem po górach, bo jest za ciepło, więc zima rewelacja. Basia, polecam, zabieram cię.
Dobra,
Bardziej się zalicza do tych osób, które wskutek myślenia o chodzeniu się zmęczą, więc jakby...
to ja. Bardzo Ci, Patryk.
A ja zaliczam się z kolei do tych, którzy myślą o jedzeniu i tyją, wiesz, także po prostu każdy coś ma jakąś przypadłość.
No ale przed chwilą mówiliśmy, że wszystko jest w głowie. Patryk, bardzo Ci serdecznie dziękuję. Myślę, że się prędzej czy później na jakiejś górce spotkamy.
No.
W Tarnowskich Górach najlepiej.
Kochani, jak to
<laughs>
ja tą górkę tam, wiesz, w Sosnowcu wejdę, nie? Ona, ja widziałam, ona jest taka dosyć do zniesienia.
Na jakąś hałdę tu na Śląsku cię zabiorę, na małą, wiesz, rozgrzeweczkę.
Ale ty miałeś, Łukasz, taki pomysł, żebyśmy pojechali wspólnie, kiedy był w Rzeszowie była Inspiriada, żebyśmy pojechali w Bieszczady.
Tak. I ja ten pomysł chcę cały czas realizować, także jak skończy się wszystko tutaj, że będziemy mogli już, wiecie, się spotkać, to na pewno jakieś góry zaliczymy teamowe, zabierzemy też
No.
Co można robić w górach, w Bieszczadach na przykład?
tutaj.
No, wjechać kolejką można?
Nie.
Niestety tam nie ma takiej atrakcji.
To idźmy w inne góry. <laughs> To
Dobra.
Nie.
jadę.
Moi drodzy, ja myślę, że jakby takim najprostszym sposobem na to, żeby wejść na Śnieżkę w samych tylko spodenkach, to jest tak naprawdę proste, mianowicie trzeba pojechać tam w pobliże Śnieżki, gdzie tam jest ten moment, miejsce startowe, rozebrać się do spodenek, przygotować się pod względem obuwia i potem zrobić pierwszy krok i tak potem następny, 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 tak długo.
To umawiamy się, że kolejnej zimy z Patrykiem idziemy wszyscy. Co wy na to? Że Patryk nas zabiera, a my z nim idziemy.
Na tą Sosnowiecką górkę najpierw.
Wchodzę w to.
Ja myślę, że to by było całkiem niezłe doświadczenie wejście.
To mamy plan na styczeń 2021.
Taka motywacja, żeby schudnąć, słuchajcie, nie? No bo jak się tak człowiek rozbierze, to potem głupio tak plumpać tym brzuchem, nie? Jak się idzie pod górkę.
<laughs> Ale nie zamrożony.
Moja droga, dlatego to dopiero będzie styczeń przyszłego roku.
Będzie zamrożony, więc nic ci nie będzie pultać.
Będzie kulka lodu. <laughs>
I ja już sobie idę. Magda, przełącz, zostaw Anię, po prostu ja
Patryk, ale ja wam chcę, macie pecha, bo Patryk jeszcze z nami jest i to wszystko słyszy, więc jakby tu nie będzie już odwrotu od tego. Patryk, wchodzimy w to.
Dobrze?
Ale czekajcie, czy to
<laughs>
Co ja narobiłam?
Tylko nie wiem, czy Patryk będzie chciał z nami.
No właśnie.
Będę chciał. <laughs>
Ale poczekajcie, czy to nie było tak z tymi celami, że my mamy wyznaczyć sobie teraz termin jakiś? Czy nie?
No ale chyba wyznaczyliśmy właśnie, Aniu, styczeń w przyszłym roku.
No ale na przyszły rok, ale co to znaczy?
Styczeń 2021, no co jest niejasnego w tym?
Aha, to ja nie dosłyszałam, byłam tak zaaferowana.
Ale nic nie szkodzi.
<laughs>
Ja teraz.